Cześć, zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Projekt Gran Turismo. Tematem dzisiejszego odcinka jest projektowanie silnika, oczekiwania kontra rzeczywistość. Dzisiejszym silnikom stawia się wiele często sprzecznych wymagań. Z jednej strony silnik taki powinien gwarantować samochodowi, który napędza, odpowiednie osiągi, przez co musi generować odpowiednio duże wartości mocy i momentu obrotowego przy korzystnych prędkościach obrotowych. Z drugiej zaś strony powinien charakteryzować się jak najmniejszym zużyciem paliwa. Łącząc te obie cechy, możemy powiedzieć, że silnik taki powinien mieć dużą sprawność. Sprawność dzisiejszych silników wynosi od około 25 do nawet 40%. Mimo wszystko oznacza to, że większość energii powstaje w wyniku spalania paliwa zostaje bezproduktywnie tracona. Producenci, nie, inżynierowie dążą do tego, żeby zaprojektowany silnik spełniał jak najlepiej stawiane przed nimi wymagania. Nie w każdym przypadku mogą pozwolić sobie na zaprojektowanie idealnych silników. Pewnie rozczaruję większość z Was, bo nie mówię tu o postarzaniu silnika czy celowym projektowaniu części, które mają zużyć się po danym przebiegu. Zacznijmy rozważania na temat procesu projektowania silnika. Od czego powinien się on zacząć? Nie od samego silnika, a od pojazdu, w którym zostanie zamontowany. W naszym przypadku mówimy o samochodzie, ale każdy silnik zostaje stworzony do czegoś. Inaczej zbudowane są silniki motocyklowe, które przenoszą małe obciążenia, ale muszą gwarantować motocyklowi osiąganie jak największych prędkości. Zupełnie odwrotne wymagania stawia się silnikom pojazdów ciężarowych. Gdzieś pomiędzy tymi dwoma grupami znajdują się silniki samochodowe. Projektując silnik do samochodu, musimy znać już jego założenia projektowe, a więc jakie będzie przeznaczenie samochodu, np. sportowy czy też rodzinne kombi, jakie prędkości będzie osiągał, jaka będzie jego przybliżona masa i wiele, wiele innych. Na tej podstawie dobierane są odpowiednie parametry silnika. Przypuśćmy, że projektując silnik mamy już wiedzę na temat tego, jaki samochód będzie napędzać. Kolejny krok stanowi odpowiednie dobranie parametrów wyjściowych, jakie chcemy otrzymać. Doświadczony projektant na podstawie wyjściowych parametrów roboczych, takich jak maksymalna moc czy maksymalny moment obrotowy, może bez problemu określić, a w zasadzie obliczyć, jakie powinny być podstawowe wielkości dla silnika. W ten sposób dobierana jest ilość cylindrów, skok tłoka, średnica cylindra, które to wartości decydują o objętości skokowej. Oszacowuje się także maksymalne prędkości obrotowe silnika i wiele innych parametrów. Tak możliwe jest stworzenie niemal idealnego silnika. W praktyce taki rodzaj projektowania zarezerwowany jest niemal wyłącznie dla silników sportowych. Ich projektanci mogą pozwolić sobie na największą swobodę w doborze parametrów silnika, które gwarantują przede wszystkim osiąganie jak największych parametrów roboczych.
Niestety, zwykłe silniki muszą charakteryzować się także tak zwaną technologicznością produkcji. Pojęcie to opisuje możliwość stosunkowo prostej seryjnej produkcji danego silnika w oparciu o stosowanie obecnie wykorzystywanych technologii. Głównymi jej cechami są więc możliwa prostota wykonania, krótki czas potrzebny do całkowitego wytworzenia konstrukcji oraz możliwość seryjnego wykonania. Podobnie zresztą produkuje się dziś całe samochody. Jestem pewien, że możliwe byłoby zrobienie na przykład Pandy, której silnik byłby bardziej wytrzymały i dawał więcej frajdy, ale chyba nikt z Was nie dałby za nią na przykład 20 czy 50 tysięcy więcej. Stąd też wynika różnica w cenach samochodów sportowych w porównaniu ze zwykłymi samochodami, a także duże możliwości tuningu zwykłych samochodów. Posmąciłem trochę o parametrach roboczych i technologiczności produkcji, ale czy Wy jako zwykły użytkownik możecie dostrzec ją w praktyce? Oczywiście, że tak, tylko trzeba się troszkę bardziej przyjrzeć. Rzucę tu jeszcze kilkoma poważnymi hasłami, takimi jak normalizacja czy unifikacja. O co w nich chodzi? Chodzi w nich o jak najlepsze wykorzystywanie części już produkowanych, aby zmniejszyć koszty produkcji. Na tej zasadzie produkuje się na przykład śruby, które stworzone są według ściśle określonych standardów. U nas na przykład używa się głównie śrub metrycznych. Z kolei w różnych samochodach, zwykle pochodzących z tego samego koncernu, używa się często, ale nie zawsze, tych samych części, takich jak tłoki, korbowody, wały, a nawet reszta sprzętu. Z tym akurat spotykamy się na co dzień i chyba dobrze, bo nie wyobrażam sobie, żeby dosłownie każdy silnik od danego producenta posiadał zupełnie inne części. A teraz może jakieś rzeczywiste przykłady. Weźmy na widełki znów Volkswagena Golfa od MK1 do MK4 i silniczek 1.8, a dokładnie 1781 cm3. Golf MK1 ma silnik o objętości skokowej 1781 cm3, średnicy cylindra 81 mm oraz skoku tłoka 86,4 mm. Podobnie jak Golf 2 i 3 i Golf MK4. Czy to oznacza, że Volkswagen do Golfa 4 wrzucił silnik z Golfa 1? Jasne, że nie. Są to zupełnie inne silniki o różnym stopniu zaawansowania konstrukcji, wykorzystujące różny osprzęt i zrobione są z różnych materiałów. Po co więc było robić silniki o takich samych rozmiarach? Po pierwsze, chodzi tu znów o unifikację produkcji. Nawet jeśli pomiędzy kolejnymi wersjami silników nie zostaną wykorzystane te same elementy, możliwe będzie użycie tych samych maszyn bez większego przezbrajania, takich samych narzędzi, czy na przykład takich samych form do odlewania bloków. Oczywiście tu podałem silniki o tej samej objętości skokowej. Jak wygląda to w przypadku różnych silników tego samego producenta? Żeby nie szukać daleko, posłużę się tu danymi przedstawionymi w książce Pojazdy japońskie pana Zdzisława Podbielskiego. Pierwszy samochód to Datsun Nissan od serii 240Z. To popularny i lubiany samochód z lat 70., który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Jego silnik o objętości skokowej 2393 cm3 ma skok tłoka równy 73,7 mm, a średnica jego cylindra wynosi 83 mm.
Kolejna wersja samochodu, czyli Nissan 260Z, powstała przez zwiększenie skoku tłoka do 79 mm przy pozostawieniu tej samej średnicy cylindra. Następna wersja silnika do Nissana 280Z powstała przez zwiększenie średnicy cylindra do 86,1 mm, pozostawiając skok tłoka równy 79 mm bez zmian. Innym fajnym przykładem są samochody Subaru 1000 oraz Leone. Subaru Leone powinniście zapamiętać przede wszystkim, ponieważ jest to prawdopodobnie pierwsza osobówka z napędem na 4 koła. W przypadku tych samochodów modyfikacje kolejnych silników wyglądały następująco. Najpierw był model 1000 o objętości skokowej 997 cm3 i wymiarach silnika 72,60 mm. Kolejne silniki o objętościach 1088, 1267, 1361 oraz 1600 stworzono, zmieniając skok tłoka do wartości odpowiednio 76, 82, 85 oraz 92 mm. Zastosowanie tych samych średnic cylindra umożliwia wykorzystanie tych samych tłoków. Z kolei wykorzystanie takiego samego skoku przy odpowiedniej konstrukcji bloku umożliwia wykorzystanie takiego samego wału korbowego, a czasem nawet głowicy czy kompletnego układu rozrządu. Oczywiście stosowanie identycznych wymiarów silnika umożliwia także stosowanie wspomnianych wcześniej narzędzi czy też form do odlewu. W każdym z takich przypadków silnik bazuje jednak nie na stworzeniu idealnej konstrukcji, a na wykorzystaniu jak największej liczby gotowych komponentów oraz narzędzi potrzebnych do jego stworzenia. Przypuszczam, że wiele z istniejących silników można byłoby zaprojektować lepiej, na przykład w inny sposób dobierając ich wymiary, czy używając lepiej dobranych komponentów. Jednak jak wspomniałem, na dziś pozwolić sobie mogą na to głównie producenci aut sportowych. Oczywiście poruszyłem tu tylko kwestię bardzo istotnej geometrii silnika, ale sprawa wygląda podobnie z jego innymi elementami. To tyle w tym odcinku. Jak zwykle dziękuję Wam za dotrwanie do końca. Jeżeli odcinek był fajny, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Tym razem mam do Was jeszcze jedną prośbę. Jeżeli macie jakieś pomysły na tematy odcinków, które byłyby dla Was interesujące, opiszcie je w komentarzach. Tradycyjnie dane do odcinka dostępne są na moim profilu na Facebooku. Do zobaczenia. Cześć.